Witajcie po raz kolejny w Dark Souls. No tak. Na czym skończyliśmy? To na tym, co żeśmy skończyli. A tak. No. Załatwiłem tutaj miasto. W sumie nie załatwiłem miasto, tylko załatwiłem pewną jej część. Doszłem do pierwszego checkpointu, który jest tutaj oczywiście ten. Pokazałem wam sklepikarza, do którego oczywiście później się wybierzemy. Aha, no i wykorzystałem trochę dusz, żeby podwiększyć sobie trochę życia i odporności na trucizny, które no po prostu tutaj w tej grze to są jak drzazga po prostu w palcu czy w czym innym. Po prostu są tak strasznie upierdliwe jak nie wiadomo co. A łatwość dostania tutaj bycia zatrutym to jest po prostu no masakryczna. Wystarczy, że nas dorwie przykładowo szczur tunelowy, czy kanałowy, czy jak to tam woli ten. No chyba mi nie powiecie, że spadł. <laughs> Bo to byłoby zabawne. Dobra. Tak jak mówiłem wcześniej, warto tutaj jest eksplorować, bo można znaleźć ciekawe przedmioty lub mniej ciekawe przedmioty. Plus tego pewnie się zastanawiacie, po co mi te całe dusze człowieczeństwa, które są takie czarne, coś tam ten, jako taki przedmiot. Otóż tak, posiadanie czyste tego człowieczeństwa jest zawsze oznaczone w lewym górnym rogu koło życia naszego taką cyfrą. Cyfra ta oznacza, ile mamy przy sobie, ile mamy na siebie wykorzystanych co? Tak, wrócę do tego. Co ja chciałem <laughs> powiedzieć? Aha, człowieczeństwo jest indykowane tą właśnie liczbą u góry. Zaraz koło naszego życia. Im więcej ich mamy, tym więcej się zwiększa nasza odporność. Taki bajer. Aj! Tych kolesi nienawidzę. Bo oni za każdym razem, zamiast walczyć z nami, to za każdym razem, o właśnie, rzucą granat i odbierają nam masakrycznie dużą ilość życia. Na szczęście jestem knightem, więc mam jeszcze w zapasie trochę życia, plus butelki oczywiście. Ale nie ma co się cieszyć, bo te butelki szybko znikają. Niesamowity skarb na wprost. Tak, skocz w dół. <laughs> <laughs> Te. Już wiadomo, o co chodzi. Gdyby tutaj była skrzynka czy coś, to okej, ale nie. Chodzi o to, żeby po prostu ktoś skoczył i się zabił. Potem mogli się pobawić w te śmiechu chichów tego. No ale to tak. Za chwilę, jeśli dobrze pójdzie, tak naprawdę, powinniśmy dojść do jednej z lokacji, o której wam mówiłem, gdzie będę no niestety maszował cały czas to samo w walce z przeciwnikiem, bo jednak ten koleś jest strasznie trudny, a obszar walki to jest po prostu no najmniejszy, jaki do tej pory miałem w walce ze przeciwnikiem. Taka jest prawda. Starałem z nim walczyć wręcz, starałem się z nim walczyć w ten, nie wychodziło mi, ale na szczęście ten sposób mi tak po prostu na mnie spadł z nieba i po prostu to jest jednak najlepszy sposób, żeby kolesia załatwić. Aha, też zapomniałem wspomnieć w kwestii co do bossów, że ucinanie ogonów to jest najlepszy sposób, żeby zdobyć broń jakąś ciekawą, ale też trzeba przypomnieć o bardzo interesujących postaciach, które pewnie widzieliście w galeriach. Szlak. Zamiast zejść ze schodów, to się zablokowałem o rampę. No to cudnie. Tak. Które pewnie wielokrotnie widzieliście w trailerach, zdjęciach, czy co to tamten. Z właśnie Dark Soula. Czemu cały czas chcę powiedzieć Darksiders? Nie wiem. No ale tak. Potrzeba nadzieja. Wiązanie tych tekstów to jest po prostu... Dajcie spokój, ludzie. No tak. O, tutaj chyba raczej powinno być teraz, czy jedno piętro wyżej. Jedno piętro wyżej jednak. Rzecz, o której warto, z której powodu warto jest zbliż się ślepy zaułek. Jej. Tutaj powinno być... O właśnie, jest! Rubinowy czy szmaragdowy robaczek, tak go tam nazywam, który nam daje migoczące tytanium, które możemy później wykorzystać do wyupgrade'owania swoich broni.
Oczywiście do tego, żeby wyupgrade'ować sobie broń, to jeszcze ho, ho, ho czasu. I serio mówię, że z tym ho, ho, ho czasu. Bo zanim to zrobimy, to jeszcze lala. Aha, dobra, no to teraz może wam teraz jeszcze wytłumaczę tutaj ten. Tak. Idę sobie tutaj spokojnie do góry i mamy łuczników. Łuczników warto załatwić wcześniej, ponieważ będzie nas za chwilę czekać coś niefajnego. I możecie być pewni, że warto zabić ich wcześniej niż później. I teraz będę niestety musiał wam, no niestety, niestety, pokażę wam tipa na to, co się za chwilę stanie. Otóż, za chwilunię, za momencik powinno się coś zdarzyć. O właśnie. <laughs> W nogi! No i mamy tutaj teraz do walki z demonem Taurus. No wygląda jak legendarny Minotaur. I pamiętacie pewnie pierwszego bossa, którego żeśmy spotkali. Tutaj trzeba wykorzystać to samo. Tylko oczywiście spudłowałem. Genialny ja. Na szczęście, jeżeli Taurus zrobi właśnie ten odskok do tyłu, to mamy czas, żeby ruszyć nasze dupska i... O! Dobra, trafiony, 289 odebrane. Teraz najlepiej jest go odwrócić tak, żeby był tyłem do... O nie, dalej, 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 góra, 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 pięć, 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 pięć. Niestety i tego bossa właśnie w ten sposób jest najlepiej załatwić, bo jeżeli będziemy z nim walczyć na czołówkę, to jesteśmy pewni, że możemy umrzeć. To jest 100 na 100. Bo nieraz już próbowałem z nim walczyć w inne sposoby. Zawsze się kończyło to tak samo. Zawsze byłem martwy w ciągu paru sekund. Ważne jest też, żeby jak najbardziej go odwrócić od drabiny, bo jeżeli będziemy chcieli go załatwić, odwrócimy go za bardzo ten i będziemy chcieli wejść po drabinie, on na 100% nas rzuci tym młotem na dół, więc nawet nie ma wtedy co kombinować, ale on na szczęście ma dość obszerny odstęp pomiędzy atakami, więc takie nasze bieganie to ten. No teraz w sumie mogę go już załatwić mieczem.
O, koniec. I tak widzicie właśnie, jak się załatwia pierwszego bossa. <laughs> Raczej nie tak pierwszego bossa, jak drugiego bossa. O, i dostałem też jego wielki topór bojowy, który w podstawowej wersji nie przypominam sobie, żebym go w ogóle miał. Fajnie, nie? O, tutaj już koleś za chwilę padnie. Już widać, że jest sunięty przez Taurusa. Ten boss jest masakryczny. No, z nim wiadomo, to może wyglądać na nie fair ten, ale powiem wam szczerze, że ta gra sama w sobie jest dość często nie fair. Będą się zdarzać na pewno takie sytuacje, co będziecie widzieć, jak będę podchodził do jednego bossa chyba z 7 razy. To jest pewne. To macie po prostu jak w banku, że tak będzie. Albo że będę musiał jakąś sekcję przechodzić jeszcze raz, bo sami przeciwnicy, no przeciwnicy jako przeciwnicy ci pomniejsi, mogą nam nieźle skopać tyłek. Niektórzy, może faktem niektórzy to będzie takie coś, że sami z siebie nie są masakrycznie trudni. Nie, no, będą łatwi do załatwienia, ale mają elementy, a raczej mogą na nas rzucić klątwę. Duży smok, no już spoiler, świetnie, dziękuję bardzo. Ale ten, bo chciałem wam pokazać to samemu, ale już facet spoilował, już można go po prostu ten. Chwalmy słońce, tutaj znowu będzie chwalmy słońce, chwalmy słońce, ta, bo to jest rycerz, który chwali słońce, tak jak widać na klatce.
Ah, hello. You don't look hollow, far from it. I am Solaire of Astora, an adherent of the Lord of Sunlight.
Słonecznego blasku i cały czas się patrzy na słońce.
Now that I am undead, I have come to this great land, the birthplace of Lord Gwyn, to seek my very own sun.
Oślepnąć można, no ale. No.
You find that strange? Well, you should.
Powinno.
No, there's no reaction. I get that look all the time.
Tutaj w tej grze też w ogóle nie możecie się nie spodziewać jakiejkolwiek podpowiedzi, co macie robić dalej.
Aha! So I have a puppet.
Dobra, tam zgoda, niech będzie.
The way I see it, our fate is intertwined in a land brimming with hollow.
Wydaje mi się, że ścieżka na ten łączy nas z krainy pełnej pustki.
Could that really be mere chance? But what do you
Przypadek, co ty na to, ten, no dobra, okej, zgodzimy się.
You didn't greatly.
Przyjmij to. No i mamy teraz tutaj biały statyk, jakoś tam ten.
We are amidst strange beings in a strange land. The flow of time, the very fabric wavers, and relations shift and does not tell how much longer your world and mine will remain in contact.
I za pomocą niego możemy przyzywać innych graczy. Mogą nam oni pomóc, albo mogą też nas załatwić.
But lately, to summon and engage, of Course, we are not the...
Najlepiej jest to wykorzystywać
But I am a warrior of the
W sumie też człowieczeństwo samo w sobie, poza tym poziomem, im więcej je zdobędziemy, tym... No, im większą mamy cyfrę człowieczeństwa, tym mamy większą odporność fizyczną, odporność na trucizny, no i niby tam znajdowanie przedmiotów, czy odkrywanie przedmiotów, coś w tym stylu, jakoś tam... Nie jestem w 100% ten... Nie wiem dokładnie, na czym to polega, oto to tak to powiem. O, i tutaj widzicie teraz, że wziąłem ten młot demona i pisze mi, że mam za małą siłę, bo potrzebuję 46. Czyli o grubo za mało, żebym mógł go... Oj, chyba nie ten miecz wziąłem, co nie? Tak, nie ten miecz, dobra. Tak. Teraz będzie rzecz, która mnie co niekiedy po prostu rozwalała. A polega na tym, że... O właśnie. Jednak dałem się zrobić. Widzicie? Smok. To jest bardzo... Smok jak smok, ale gorsza, ciekawsza sytuacja jest wtedy, jak będziemy umieli go wykorzystać. Bo smok jest, powiem szczerze, sposobem na zarobienie dużej ilości dusz. Taka jest prawda. A plus tego jeszcze jest taki maluteńki fakt, że wracam do miasta, którego oczywiście już pewnie kojarzycie to miejsce. Tutaj. Nie? Mamy sprzedawczyka, mamy to, mamy tamto, mamy sa, ta, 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 ta. Nie? I to jest jedna kwestia. I teraz pora na kolejnego tipa. Prywatnego tipa. No w sumie nie prywatnego, bo to kiedyś tam zobaczyłem u kogoś i ten. Ale tak. Warto wykorzystać go. O, to jest tip, który jest bardzo warto wykorzystać jak najwcześniej się da. Jak najwcześniej. A właściwie co do smoka jeszcze jest... Smok nam się może przydać na wiele sposobów. Naprawdę na wiele. Chyba na 3 czy 4, coś w tym stylu. Ale tak. Smok, tak jak widzieliście, tam jest zawieszony na miejscu. Tam daleko, hen hen. Również ich trafisz ich zamachami, potrzebujesz człowieczeństwa, tralala. Pewnie człowieczeństwo o to chodziło, bo Jak wykorzystamy człowieczeństwo przy ognisku, to możemy się stać człowiekiem. Jak staniemy się człowiekiem, to nasz świat może być... Możemy napaść świat jakiegoś innego gracza, albo ktoś może napaść na nasz świat, w jakim się chce. Nie? Więc na tym to polega.
Oh, still you go never had.
Teraz najważniejsza kwestia. Widzicie, że mam już 5800 coś tam, coś tam, coś tam dusz. No, fajnie, nie? Mógłbym to wykorzystać do podwyższenia sobie poziomu, ale ja zrobię co innego. Zainwestuję. No otóż tak. Zainwestuję sobie w łuk. Za tysiaka. Kupiłem go.
Thank you kindly.
Kupiłem go chyba. Muszę tylko teraz sprawdzić na 100%, bo dość często może się człowiekowi ten... Tak, tutaj. O, jest łuk. Dobra. Czy łuk mam już w odpowiednim poziomie? Boże, co ja robię? Nie ten przycisk. Przełącz statystyki. 42, T, T, T. W sumie, jak to się teraz chowa? Nie, nie schowaj. Dobra. Miecz, tarczę muszę wyciągnąć. Tutaj nie. Przełącz statystyki. No to są moje statystyki, a mi chodzi o statystyki miecza. Statystyki miecza, miecza statystyki, statystyką. Mieczu statystykus, statukus, kotykus. Aha, nie. To muszę w ten sposób, właśnie. Wchodzę tutaj w to. Przechodzę sobie na dół. O. Wciskam przełącz widok. No i mam statystyki odpowiednie, żeby używać łuku. W przypadku, możecie to sobie zobaczyć, to tam mamy ten, no 47, 46, to łatwo się domyślić, to nie dam rady unieść młota. Poczekajcie chwilę, bo coś tutaj mi cyka. Zaraz wracam. Okidoki, dobra. To tak, widzicie, mam już łuk. Łuk jest fajną rzeczą, bo ma celownik, więc jakbym miał strzały, to mógłbym strzelać. Więc muszę też oczywiście kupić sobie właśnie strzały od naszego sprzedawczyka, bo tylko on ma strzały.
Oh, you again. I hope you thought.
Najlepiej jest zainwestować od razu sobie w strzały ciężkie. Znaczy duże strzały, no tak przynajmniej z Z 50. Wiem, wydatek masakryczny, no ale jeżeli chcecie być trochę krok dalej od gry, musicie to poświęcić.
Throw stones. You haven't got much time anyway. Right, human?
Wiadomo, no może, można to nazwać jakimś tam kantem czy coś w tym stylu, ale to, co mam zamiar wam pokazać, jest bardzo przydatne, w szczególności jeżeli będziemy chcieli grać w tą grę i mieć jakąkolwiek szansę, bo ta gra jest naprawdę, naprawdę, jeżeli chodzi o to, żeby dać nam w kopa, to jest w tym mistrzem. Dobra, zakupiłem sobie strzały, teraz muszę sobie jeszcze ten, muszę je sobie załączyć.
Oh, thank you. Very much. Come back soon.
Załączyć, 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 o. Dobra, teraz jeśli uda mi się dobrze, szybko dojść do smoka, w sumie jeszcze też odwiedzę oczywiście ognisko, żeby przywrócić sobie buteleczki, bo buteleczki są ważne, buteleczki są cool, buteleczki są ok. Dobra. No i sobie podniosę poziom siły też. Dobra. Poziom siły. Nie, dwa razy siła. Dobra. Będziemy trochę mocniej bić. To jest jedna kwestia. Akceptuj. Rozpal. No. Aha, i może też wytłumaczę, na czym dokładnie polega te rozpalanie przy okazji, bo zapomniałem w ogóle, całkowicie zapomniałem o tej kwestii. Poziom jak poziom, ale rozpalanie tak. Rozpalanie pozwala nam na to, że jeżeli wykorzystamy jedno człowieczeństwo, ale nie wiem, czy muszę chyba nie możesz rozpalić, dopóki jesteś pusty, czyli muszę odwrócić pustkę, czyli stać się człowiekiem. Jak już to zrobię i rozpalę ognisko, to przy tym ognisku, właśnie przy tym ognisku będę dostawał o 5 butelek więcej eliksiru, który mi przywraca życie. Fajny bajer, co nie? No ale jednocześnie to naraża nas na to, że czasami jakiś inny gracz będzie mógł nam po prostu przyjść i dokopać. To jest inna kwestia. Teraz może pokażę wam, jak się wykorzystuje smoka. Widzicie? Dostałem 555 dusz za to, że po prostu wyskoczyłem. Powiedziałem a kuku i się schowałem.
Nie w ten sposób. <laughs> Ale rozumiecie, o co chodzi. Za każdym razem, kiedy wykorzystamy ognisko, wszyscy przeciwnicy są przywracani do życia. Dosłownie wszyscy. Na całej szerokości plansz, całej szerokości gry są przywracani. No po prostu taki automatyczny reset. Wszyscy są na nowo. Oprócz bossów. To już wcześniej podkreślałem. Oprócz bossów. I możemy po prostu walczyć z nimi na nowo, zdobywać punkty i tak dalej. Teraz. Pamiętacie lub nie pamiętacie z pierwszego odcinka Dark Soula, że wspominałem, że tutaj jest zasada numer 1. Jeśli przeciwnik ma ogon lub jakaś bestia ma ogon, trzeba go urżnąć, bo automatycznie, bo na pewno nam to da jakąś broń. Oj, zaraz bym padł. Nie! Wykitowaliśmy jednocześnie. <laughs> Dobry jestem. A, dobra. Cofnie nas oczywiście wiadomo gdzie. Bo byliśmy przy ognisku ostatnio, więc nas przywróci tutaj. Mała strata, bo niedaleko. Ale niestety straciliśmy całe dusze. I co teraz? Przykładowo mogło się zdarzyć też takie coś, że mieliśmy 500 000 dusz. I co wtedy? No ja jeszcze wykorzystam sobie ten myk. No bo 555 dusz to jednak nie chodzą piechotą. I tak. Umarłem, ten. I widzicie tam tą ciekawą chmurę. To jest również taki miejsce krwi, jak w przypadku innych graczy, co nie? Tylko że w moim przypadku to ten dym, to coś, to jest tak naprawdę wszystkie moje dusze razem z człowieczeństwem, które mogłem stracić. O, widzicie? Przywróciłem sobie duszę. Mam już z powrotem moje dusze, które straciłem. Te 1000 coś tam punktów. No i mam jedno człowieczeństwo. Teraz pora na naukę. Lekcja numer 1.
No w sumie lekcja numer 1. To nie jest lekcja numer 1, to już jest lekcja któraś tam. Ale tak, jeśli chcecie mieć jakąkolwiek przewagę nad tą grą, musicie wiedzieć o bardzo prostej rzeczy. Ten smok jest na tyle głupi, żeby wystawiać swój ogon tam daleko. Pewnie się teraz zastanawiacie. Ale skoro można... Czemu mówię, że jest głupi? Otóż pierwszy punkt, który wam powiedziałem, pierwsza zasada i pierwszy szczegół, który zauważyłem. Za każdym razem, kiedy utniesz ogon, przeciwnik daje ci broń. Co za tym idzie? Można uciąć ogon temu smokowi. Taram! Jest natomiast dość mocny feler do tej kwestii. Jego ogon wisi tam. Gdy wyjdziemy na powierzchnię, on zeskoczy na dół, zionie ogniem, jesteśmy automatycznie martwi, bo go się nie da załatwić. Przynajmniej mi się nie udało, może komuś się udało, to gratuluję mu serdecznie. Ale ja nie dałem rady. Zabijał mnie jak trza. I po prostu ten. W sumie może już pokrótce, bo 17 minut było ostatnio, teraz już jest 24 minuty, no już 25 minut. To wam teraz powiem tak. Da się załatwić jego ogon bardzo prostą kwestią. Wziąć łuk, zakupić sobie za te 1000 dusz łuk i przynajmniej chyba 30-40 strzał. No, <laughs> nie jest tak fajnie, nie? Też trzeba pamiętać, żeby łuk był na odpowiednie statystyki. Czyli żebyśmy my mieli odpowiednie statystyki, żeby łuk można było działać. Z łukiem można było działać. Teraz łuk ma oczywiście też taką fajną rzecz, czyli jeżeli go weźmiemy na... U mnie to jest akurat na Y, może u innych to jest na X. Uruchomimy, to wtedy jest broń w dwóch rękach, czyli mogę używać łuku. Wcisnę sobie teraz ten celownik i będę strzelał do tego ogona. Będzie to mosiążna praca, ale jeżeli uda wam się to zrobić, uda wam się wykorzystać duże strzały, do załatwienia z tego, to będzie szybciej niż jakbyśmy wykorzystali mniejsze strzały, ale jednak trochę by to tak czy siak trwało. Więc ja będę strzelał z tego, ale nie pokażę wam tego całego, po prostu pamiętajcie, że miałem 50 strzał, potem wam pokażę dokładnie, ile ich mi zostało.
O! No i proszę. Widzicie? O tym właśnie mówię. A, 30... Ile tu wymarnowałem? Smoczy miecz. Smoczy miecz. Bajer, nawet bajery. Powiem wam szczerze, że ten miecz, od kiedy dostałem go w swoje ręce, rety, nie wymieniałem go przez długi, długi czas. Niestety, miecz ten ma swoje problemy, raczej utrudnienia. Otóż, żeby go nosić, potrzebne nam jest 16 punktów siły w naszej postaci. Więc muszę trochę <clears throat> trzeba trochę pobiegać, pozabijać przeciwników, pozdobywać więcej dusz, a potem wykupić sobie te brakujące punkty, bo miecz jest wart każdego, nawet najmniejszego <clears throat> punktu do wykorzystania na niego. No mi brakuje jeszcze jeden poziom. Niestety chyba nie mam żadnych dusz. Chociaż nie jestem w 100% pewien. A, są. Jedna dusza taka, druga dusza taka. I powinno być... Spróbujemy. Może mi się uda już teraz wam pokazać dokładnie ten miecz. Nawet w praktyce, ale wątpię. Tu. Duża dusza, niestandardowa. 400. Nie, jednak nie. No ale dobra. Okej, to do miecza wrócimy w kolejnym odcinku z Dark Souls. Ja widzę się z wami właśnie wtedy, więc na razie. I no właśnie, też bym zapomniał. Zapomniałem wam pokazać, ile mi zostało strzał. Jeśli nie zauważyliście, to było, miałem na samym początku 50 strzał ciężkich. Teraz mam 32. Jedną oczywiście na końcu straciłem, bo ją wystrzeliłem gdzieś tam w powietrze. Czyli tak jak widzicie, wystarczy nam 17 strzał, jeżeli mamy odpowiednio ułożonego do wykorzystania łuku rycerza, albo wojownika, albo maga, to zależy od was kogo, kim będziecie chcieli grać. Wtedy dostaniemy smoczy miecz, a jego właściwości pokażę wam dopiero w kolejnym odcinku, więc na razie i cześć.